Dzień dobry wszystkim, ja nazywam się Jolanta Kornaga, jestem Gold Ambassador w firmie Avon. Witam Was serdecznie dzisiaj na naszej kawie, dzisiaj jest 72. nasza kawa. Dzisiaj będziemy opowiadać o nowościach w katalogu numer 8 i mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Pozdrawiam wszystkich, którzy mnie oglądają z Polski, bo wiele osób właśnie tutaj pisze do mnie z Polski, że ogląda i porównuje sobie, jakie kosmetyki są na polskim rynku w Avonie, a jakie w angielskim, więc słuchajcie, miłego oglądania, subskrybujcie, lubujcie i komentujcie, nie? Na początek, co my dzisiaj mamy? Słuchajcie, ta nowość jest w naszym aktualnym katalogu. Jest w naszym aktualnym katalogu. Ja chciałam powiedzieć o niej w tamtym miesiącu, ale mi się nie udało, więc słuchajcie, będę mówiła w tym. Słuchajcie, moi ulubieńcy. Ja w ogóle, słuchajcie, uwielbiam w ogóle tą całą serię Cannabis, naprawdę zakochałam się w niej. Cannabis Sativa Oil. I słuchajcie, kremik jest po prostu, już go wykończyłam, zobaczcie, już go, <laughs> ja jestem taka namiętnie się nie tak smaruję. No już, kurczę, no koniec, no mam na półce jeszcze, to sobie zaraz wezmę, słuchajcie, koniec, wykończyłam krem. Ale słuchajcie, z tej serii mamy jeszcze dwa kosmetyki, które nam tutaj doszły, słuchajcie, i to jest właśnie nasz eliksir do ust. Nasz eliksir do ust tutaj. I ten eliksir jest właśnie kojący, z olejem konopnym, przynosi ulgę suchej skórze i słuchajcie, on pięknie właśnie rozświetla. No jest taki jak ala błyszczyk, ale taki, słuchajcie, bardzo, bardzo, jak tutaj pokazuję, słuchajcie, jest bardzo taki kojący, jeżeli jakieś problemy z skórą, słuchajcie, w ogóle te kosmetyki leczą. One są rewelacyjne. Ja na przykład mam jakieś rany na rękach, czy coś tam mi się dzieje, to one po prostu tak ładnie łagodzą wszystko i te ranki tak szybko mi się właśnie goją, zastepiają i w ogóle robią się takie, ten koloryt skóry jest ładniejszy po prostu i powiem Wam, że to jest naprawdę super świetna sprawa. Jeżeli chodzi w ogóle o kosmetyki z Avonu, to te kosmetyki mogę polecać naprawdę od serca, bo są rewelacyjne, rewelacyjne. Jak działa? To jest formuła z olejem z nasion konopni siewnych i ekstraktem z kwiatów lawendy. Intensywnie nawilża skórę ust, łagodzi podrażnienia, przywraca skórze równowagę i efekt jaki jest: wygładzona i długotrwale nawilżona skóra ust. Ja myślę, że jest naprawdę, naprawdę świetny. On zawiera jeszcze, jest bogaty w witaminy, minerały i niemal 80% kwasów omega-3.
I 6 drogocenny olej cannabis sativa. Słuchajcie, wszystkie takie składniki, które odurzają z tej konopi, są usuwane z tych produktów, bo ktoś pomyśli, Boże, przecież, bo można się tutaj odurzyć tym, prawda? One są bezpieczne, nie ma tutaj właśnie nic niebezpiecznego. Jeżeli ktoś by myślał, że jest coś, co może zaburzyć waszą percepcję myślenia, stosując te kosmetyki, to jest nieprawda, słuchajcie, one są bezpieczne. Avon zatroszczył się o to, żeby po prostu pousuwać właśnie takie substancje, które są niebezpieczne tutaj. Kolejny kosmetyk, który tutaj mamy i też jest nowością, słuchajcie, to jest olej do twarzy. Olej do twarzy, słuchajcie, tego nam jeszcze brakowało do całej tej serii, bo mamy kremik, mamy już teraz balsam do ust, mamy ten właśnie nasz eliksir i mamy właśnie kremik do rąk, no i brakowało nam właśnie tutaj jeszcze olejku, który spowoduje, że nasza skóra będzie taka właśnie rozjaśniona, taka, słuchajcie, uwolniona od jakichś takich zaczerwień i tak dalej. Słuchajcie, ten olejek, widać, że już stosowałam, musiałam go wypróbować, słuchajcie, bo mnie bardzo, bardzo mnie zaciekawił i rzeczywiście, słuchajcie, rewelacyjny produkt. Moja skóra w ogóle robiła mi ostatnio jakiś taki, przesuszyła się, bo mam w ogóle bardzo suchą cerę i ona się bardzo szybko, na przykład w takim, jeżeli są jakieś upały, mi się ta moja skóra bardzo szybko odwadnia i ona po prostu już traci swój blask, ona robi się taka bardzo sucha, zaczynają mi wychodzić te wszystkie skórki, no muszę sobie ten peeling po prostu robić i się jakoś ratować, słuchajcie, ale z tym olejkiem, słuchajcie, 2 dni kuracja, moja skóra jak nowa, naprawdę jak nowa. Ja mówię, kurczę, no fantastycznie, wszystkie jakieś niedoskonałości ona koi, po prostu ten olej koi. Co trzeba zrobić, żeby go zastosować? Trzeba go zmieszać, bo pod spodem jest taka właśnie formuła rozświetlająca. Tutaj nie wiem, czy widać, on jest taki, ona się tak aż jakby, taka spirala się w środku zrobiła, słuchajcie, z tego. Można stosować, słuchajcie, pod makijaż. Zasada stosowania olejku na twarz jest taka, że w wielu właśnie poradnikach kosmetycznych widziałam, że najpierw stosujemy serum, krem, a później oleje można stosować. To zależy kto jak woli. Można też na oczyszczoną po prostu skórę twarzy stosować sobie ten olej. Może dla kogoś może być też za dużo, prawda? Serum, krem, jeszcze olej, prawda? Ale można po prostu w ten sposób zrobić. Ona ma taką pipetkę tutaj i ten olejek też jest właśnie bogaty. Tu wystarczy kilka kropel dosłownie, to jest bardzo wydajny produkt, bardzo wydajny produkt. Kilka kropelek wystarczy, żeby nałożyć na skórę i ta skóra rzeczywiście ma taki zdrowy blask. Jeżeli ktoś ma taką szarą cerę, słuchajcie, to nawet pod podkład można coś takiego używać, słuchajcie, i ta cera rzeczywiście robi się taka zdrowa. Ona ma też właśnie jak ten nasz eliksir tutaj witaminy, minerały, 80% kwasów omega-3.
i 6 drogocennych właśnie składnik tego kanabis, tej naszej konopi. Ja myślę, że to jest naprawdę super fajna sprawa. Ten kosmetyk w naszym katalogu będzie kosztował 12 funtów, jeżeli chodzi o cenę katalogową. Po promocji to jest 9 funtów. Drogi czy tani, jak uważacie ten kosmetyk? Myślę, w takim opakowaniu jest tak. To jest to, to jest to. Myślę, że to jest bardzo fajna sprawa i można go już zakupić, słuchajcie, w naszym katalogu numer 7, tak? On już jest dostępny numer 7 jako nowość i można już z tego sobie korzystać. Strona 111, w tym momencie jest za 5 i za 9, zobaczcie, eliksir 5 i nasz do ust i nasz właśnie tutaj, nasz olej do twarzy 9 funtów. To jest cena dla klientów. Oczywiście konsultanci mają taniej. Zapraszam wszystkie osoby, żeby się rekrutowały do Avonu, bo można po prostu taniej sobie zamówić te kosmetyki. Aha, jest jeszcze to nasze mleczko do czyszczenia twarzy. To jest taki cleanser, on w ogóle jest taki tłustawy, ale jak my go zmywamy, to on się w mleczko zamienia i tak przepięknie nam właśnie koi buzię. Mój nastoletni syn używa, bo ma takie zmiany na skórze, bo ma 16 lat, więc to jest naprawdę super fajna sprawa. Ja myślę, ta cała seria naprawdę jest godna polecenia. Ona jest też specjalnie zaprojektowana dla ludzi, którzy są weganami, tak? Czyli ona jest oczyszczona. Oczyszczona jest po prostu ze wszystkich takich składników, które mogłyby im zagrażać. I słuchajcie, to nie jest takie tłuste, to pięknie się naprawdę nam wchłania i myślę, że jest rewelacyjne. Rewelacyjne są właśnie te kosmetyki i polecam. Próbowałam i dobra, już się nie zachwycam, lecę <laughs> dalej. Już się nie zachwycam, już naprawdę jak się zakręcę, tutaj się zafiksuję na czymś, to naprawdę jest super fajne. Słuchajcie, nowa perfumka, która będzie w katalogu, która będzie w katalogu numer 8, róż z francuskiego, tak, czyli Imari Rouge, tak, z francuskiego róż, jakby nie było i rzeczywiście w tej naszej nowej perfumce mamy różę, różę, ona ma takie, taka jest drzewno-orientalno-kwiatowa właśnie tutaj, ma w sobie jabłuszko, ma jabłuszko i jest olejek paczuli. Olejek paczuli, jeżeli ktoś lubi ten zestaw, słuchajcie, to ona jest taka, no jest takich bardziej, mi się wydaje, mocniejszych perfum tutaj. Prześliczną ma tą buteleczkę, bardzo ładnie się prezentuje. To jest nowa perfuma 50 ml i to jest woda toaletowa EDT tutaj. Cena w katalogu będzie 10 funtów. Do tego, słuchajcie, każdy konsultant może sobie zakupić do tej naszej wody Jest free gift, jest pomadka i jest lakier do paznokci. Pomadeczka, na ustach ją mam, słuchajcie, pomalowałam się dzisiaj, żeby Wam zademonstrować. Bardzo taka, no wszystko jest w tej serii bardzo takie czerwone, takie bym powiedziała krwiste, tak? Więc jest bardzo czerwony lakier, to jest Red in Red, bardzo czerwony, bardzo tutaj, tak prześliczny naprawdę ten lakier. No i ta pomadeczka to jest matowa i to jest True Red, True Red. Słuchajcie, kolorek prześliczny, prześliczny czerwony, zobaczcie, taki naprawdę mocny, na super wyjścia. Ja lubię takie czerwone kolory, odważne kolory, nie? Bo niektóre kobiety nie malują się na czerwono, bo nie mają odwagi cywilnej, żeby to zrobić. Znam mnóstwo takich kobiet, naprawdę mnóstwo, słuchajcie, ale ten kolorek jest prześliczny, trzeba się malować, trzeba być odważnym, trzeba sobie dodawać takiego koloru, takiego blasku. Ja mówię, że naprawdę trzeba. Dla konsultantki First Looku jest ten zestawik za 8,40, tak? Żeby zamówić cały ten set, trzeba użyć ten numer 68577, no i wtedy można bez problemu go sobie zamówić. Dla konsultantów, dla klientów mamy tutaj właśnie ten set za 12 funtów. On jest o wartości 22 funtów. To nasza pomadeczka około 5,50 tutaj. No i ten lakier to 3-4 funty, nie? Kosztuje. Więc razem w zestawie, słuchajcie, super fajnie kupować różnego rodzaju zestawy, bardziej się opłaca, naprawdę bardziej się opłaca i one są naprawdę super. I no i ta nowa perfumka wygląda tak w opakowaniu. Opakowanie też jest bardzo ładne, zauważcie, bo ktoś ładnie bardzo zaprojektował. Troszkę tam się odblaskuje chyba. Prześliczne opakowanie jest właśnie z boku, tak. I oczywiście nasz króliczek nietestowany na zwierzętach. Słuchajcie, tak wygląda nasze tutaj piękne opakowanie. Dobra, słuchajcie, lecimy dalej. Dzisiaj losujemy tą naszą perfumkę. Ktoś ją dzisiaj otrzyma, słuchajcie, ktoś ją dzisiaj otrzyma. Dobra, słuchajcie, co my mamy fajnego w naszym katalogu numer 8? Nie mogłam się oprzeć, żeby nie zamówić tej fontanny, słuchajcie, bardzo mnie kusiła i się zastanawiałam w ogóle, jak ta fontanna działa, jak ona funkcjonuje i rzeczywiście, słuchajcie, ta woda jak sobie tutaj tak leci, wiecie, od lat woda uspokaja, tak, woda uspokaja i jest takim, mam tutaj właśnie tą fontannę, są te dzwoneczki, słuchajcie, które są takie, nie są jakieś głośne, są bardzo cichutkie. Tutaj lejemy wodę, wkładamy bateryjki, dwa paluszki idą do tego. Tu mamy kamyczki, słuchajcie, z boku jest przycisk, który włączamy tą fontannę, ona w tym momencie, jak ją trzymam w ręce, to nie wiem, czy ta woda będzie, nie wiem, widać, że ta woda się tutaj leje. Ona jest tak delikatnie, zaraz Wam pokażę też zdjęcia, bo tam robiliśmy.
I ta woda nam się tutaj po prostu przelewa. Woda w ogóle oczyszcza powietrze, nie? Więc jakby nie było, fajnie mieć coś takiego. To jest w ogóle zrobione takiego, to jest tak jakby kamień, słuchajcie, naprawdę jest tak, wydaje mi się, no bardzo, bardzo porządnie to wszystko zrobione w kształcie tego księżyca, więc ja myślę, że to jest coś fajnego tutaj. Cena w katalogu 16 funtów. Dokładnie tak. Słuchajcie, tu jeszcze kamyczki są, bo ja tutaj dodałam kamyczki, ale zobaczyłam później, bo one były z tyłu opakowania. Właśnie te kamyczki też nadają tutaj taki fajny, słuchajcie, fajna, fajna fontanna. Kto chce taką fontannę? Kto chce taką fontannę, słuchajcie, w domu mieć? Dajcie znać, komu się podoba. Komu się podoba i w naszym katalogu właśnie przyszłym będzie w cenie 16 funtów. No trochę, trochę, trochę będzie kosztować, ale ona jest rzeczywiście prześliczna, właśnie te dzwoneczki są takie delikatniutkie, fajne, słuchajcie, jak zawieje jakiś wiaterek, to one tak delikatnie, delikatnie taki ładny, ładny dźwięk wydają, taki uspokajający mocno. Dobra, słuchajcie, lecimy dalej, co my tutaj mamy? Kolejna rzecz, którą tutaj mamy, to jest nasz właśnie relaksujący dzwoneczek wieczny. Fajnie wystarczy postawić przy otwartym oknie, słuchajcie, i taki właśnie prześliczny chime time. Zobaczcie, jak ładnie wygląda, pięknie się odblaskuje. Takie delikatne dzwoneczki tutaj. Jest zrobiony, to jest żelazne, to jest wszystko żelazne, słuchajcie, taki ładny akcent właśnie, księżyc i gwiazdka, tutaj gwiazdki są z dzwoneczkami. Jeżeli ktoś lubi takie ozdoby, słuchajcie, śliczne, delikatne, to to jest jedna właśnie z tych ozdób. Kosztuje ona 9 funtów w naszym katalogu i myślę, że no, te dzwoneczki, słuchajcie, ładny taki dźwięk wydają, tak, jeżeli to się rusza. Mój kotek to zachwycony, jak zobaczył. <laughs> On lubi takie rzeczy, po prostu go strasznie, strasznie go to interesuje. Jak Wam się podoba? Nasz Chime Time. To jest jedna z naszych takich właśnie nowości, która będzie w katalogu numer 8. W katalogu numer 8, tak, o, tym, że zasłonię, się odblaskuje mocno.
Myślę, że to jest naprawdę super, super fajna sprawa. Słuchajcie, ale jak mamy pewnego rodzaju ozdoby, to przydałby się jeszcze taki też ładny zapach, słuchajcie, w domu, jakby nie było. I mamy właśnie nowe zapachy. Słuchajcie, w Avonie zapachy sprzedają się fantastycznie. Naprawdę ja sprzedaję mnóstwo i świeczki, i dyfuzery, słuchajcie, i te wszystkie zapachy są naprawdę, naprawdę są mega, mega fajne, są rewelacyjne. Są rewelacyjne w tym momencie, to jest takie opakowanie, słuchajcie, safari z takim właśnie akcentem słonika, palmy, tutaj właśnie jakiegoś piórka, takie właśnie liście, prawda, więc bardzo ładna, bardzo ładnie pakowana jest ta seria, jakby nie była. I to jest taki właśnie zapach koktajl z narcyzów cytrusowych i drzewo sandałowe. Słuchajcie, bardziej taki bym powiedziała męski zapach, bo to drzewo sandałowe jest takie właśnie w męskich perfumach często używane, ale słuchajcie, mam taką świeczunię już w domu i bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie nam tutaj pachnie. Tylko otworzę, żeby Wam pokazać, jak sama świeczeczka nam tutaj wygląda. Słuchajcie, taka, taka śliczna, taka śliczna. Dzisiaj ktoś otrzyma tą naszą właśnie świeczkę, żeby nie dość, że jest taka ładne, ozdobne opakowanie, to sama świeczka też jest taka ładna, ozdobna, zobaczcie. Słoniki, śliczna jest, pięknie pachnie. Och, wiecie co, bardzo właśnie ten cytrus z drzewem sandałowym ładnie, ładnie się tak miesza i powoduje, że ten zapach naprawdę, bo tą świeczkę jak zapaliłam, to tak w domu się zrobiło tak, no bardzo świeżo, bardzo świeżo. Ja w ogóle lubię bardzo cytrusowe zapachy, takie jak kupuję jakieś odświeżacze do domu, to właśnie z cytrusami. Bardzo lubię, jak ten zapach jest świeży. No i mamy ten dyfuzer i ten dyfuzer już Wam pokazuję, jak wygląda w dużym opakowaniu. Słuchajcie, na prezencik też fantastyczna sprawa. To jest oczywiście taki słoiczek, on jest dość spory, naprawdę jest spory, jak na taki słoiczek, bo tu jest, nie wiem, czy tu była informacja, ile tu jest pojemności to ma, ale to jest naprawdę duże. To jest naprawdę duże, jak mam jakiś kremik albo coś porównać, słuchajcie, to jest duża, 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 duża taka butelka. No i oczywiście do tego wkładamy patyczki, to dzisiaj też otrzyma, to już nie będę otwierać, bo się rozleje na poczcie, ale słuchajcie, tak wygląda nasz właśnie dyfuzer tutaj. Też słoniki jest taki uroczo, uroczo jest zdobiony, zobaczcie. Naprawdę rewelacyjny.
Fajna sprawa. I słuchajcie, to dzisiaj była ostatnia rzecz, którą chciałam Wam pokazać na naszej kawie. Ja bardzo lubię świeczki z Avonu, bardzo mocno pachną, nawet jak nie są zapalone i ładnie wyglądają. Dokładnie. Tutaj podkreśliłaś wszystkie zalety tych naszych świeczek, bo naprawdę nie dość, że są takie ładne, stylowe, ładnie wyglądają, też są niedrogie, bo słuchajcie, ten dyfuzor to jest 10 funtów, co prawda, ale on jest ogromny. Ja podejrzewam, że on tu będzie stał i stał i stał u Was i będzie ładnie pachniał. Ja czasami te patyczki tylko odwracam, tak? <laughs> Żeby no ruszyć troszeczkę ten dyfuzer, ale u mnie wszędzie stoją w domu i bardzo lubię, w łazienkach właśnie, wszędzie, wszędzie, gdzie chciałabym to powietrze sobie odświeżyć, więc ja myślę, że jest super. Lubię, jak ładnie w naszym domu pachnie. Wszyscy dobrze się wtedy czują, więc ja myślę, że takie zapachy są pożądane. Słuchajcie, te dwie rzeczy będziemy dzisiaj losować dla Was będą. Dobra, słuchajcie, no to lecimy z tym losowaniem. Telefon tutaj mam. Pierwszą rzecz, jaką będziemy dzisiaj losować, pierwszy produkt Imari, nasza perfumka. Leci, leci to. Uhu. Kręć się kółeczko, kręć. I pierwsza osoba będzie Oskar! Yeah! Oskar Imari do ciebie. Plus maseczka, którą wygrałeś ostatnio do udostępnienia. Słuchaj, to od razu odkładam.
No, dziękuję ślicznie.
Tak, to od razu odkładam dla ciebie. Tutaj, Oskar, dobra. Słuchajcie, teraz nasza piękna fontanna do losowania. Komu fontanna, komu? Komu fontanna? Lecimy, lecimy. Lecimy z fontanną. Basia, Basia, do ciebie fontanna. Sobie zamówiłaś.
Dzięki. No, <laughs> właśnie mówiłam, nie? <laughs> Super.
Zamówiłaś. Słuchajcie, ten piękny taki tutaj.
Dziękuję.
Ta piękna rzecz, słuchajcie, ten księżyc, ten dzwoneczki. Leci do, leci do. Słuchajcie, lecimy z dzwoneczkami księżycowymi. Agnieszka, właśnie, do ciebie, <laughs> bo się odezwałaś, słuchaj, przyciągnęłaś.
No.
<laughs> Dobra, kolejna rzecz, czyli nasza tutaj właśnie świeczunia. Tutaj właśnie ta cytrusowa, leci do, leci do, leci do.
Moniczka, Moniczka, do ciebie. Do ciebie leci świeczunia. Jesteś, Monika? Moniczka. Monika Ciążkowska. Do odpowiedzi.
Jestem, jestem, jestem.
<laughs>
Katalogi rozpakowuję i sprzątam i właśnie będę świecić.
Już zajęta jesteś.
Dziękuję bardzo.
Świeczunia do ciebie leci.
Easy.
Wiesz, fajna.
No, dziękuję ślicznie.
Ostatnia nasza dzisiaj nagroda, słuchajcie, nasz dyfuzer i lecimy, lecimy, kto dostanie dyfuzer. Lecimy. Już tam porządki fest robi. <laughs> Renia,
Plastiki muszę wyrzucić, a mikrofon mam na telefonie.
Renia, ty jesteś normalnie lucky kobieta u nas, naprawdę, no to ciekawe, coś wygrywa.
A, dziękuję.
<laughs> Dyfuzer dla ciebie.
Na nową chatę będę miała.
No, na nową chatę, słuchaj, na pewno się przyda piękny, cudowny, nowy, nowy zapach w Avonie tutaj.
Kolory mi się podobają. Tak.
Tak, powiem ci, przepięknie jest ozdobione, bardzo mi się podoba, wiesz, te ozdoby, naprawdę, a na tym szkle wyglądają prześlicznie.
Mhm. Mi też.
Powiem ci, że no super, super fajna sprawa. Sama bym chciała, to świeczunię mam, tak, świeczunię mam. Zamówię sobie jeszcze jeden. Słuchajcie, chciałam wam jeszcze pokazać tą nową próbeczkę tutaj, This Love. Słuchajcie, prześlicznie zaprojektowana. Zobaczcie, taka ładna, prześliczna jest. Słuchajcie, tak mi się spodobała. Mówię, jeszcze wam pokażę na sam koniec, jak wygląda. Po prostu pachnie tak, słuchajcie, jak wszystkie Today, Tomorrow, Always, one są takie dosyć, dosyć mocne. No, moja <laughs> taka, no bardzo, bardzo, bardzo ładny ma zapach. Ona jest kwiatowa, ona jest taka typowo kwiatowa, musiała zobaczyć, jakie ma nuty zapachowe jeszcze. Kto wie? Super, słuchajcie, to trzymajcie się cieplutko, życzę wam cudownego weekendu. Widzimy się w sobotę o 11:00. Moniczka, przygotuj piżamki, tak? <laughs> Jak masz.
Dobrze, to na razie trzymajcie się.
Jasne, jasne, dzięki za dziś, pa.
Dobra, trzymajcie się i do usłyszenia za tydzień.
Pa. Dzięki, pa, pa.
Dziękuję, subskrybujcie kanał, komentujcie, jak najbardziej. No, buziaczki, pa, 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 pa.